Witam was bardzo serdecznie z tej strony Baiva, a w dniu dzisiejszym porozmawiamy sobie o bardzo interesującej postaci, jaką jest Bestia Ciemności. I moi kochani, szczerze mówiąc, ciężko mi było dobrać tak naprawdę do tego materiału, z tego powodu, że tutaj musielibyśmy uderzyć tak naprawdę w aspekty psychologiczne, ponieważ Bestia Ciemności nie jest to taka, że tak powiem, prosta postać typu na przykład Ishidro bądź, nie wiem, Godo, a jest to tak naprawdę personifikacja złości, gniewu, strachu, wszelkich emocji Gutsa, więc no jest to dosyć ciężki orzech do zgryzienia, ale już bez zbędnego pierdzielenia przejdźmy do materiału. Czym jest Bestia Ciemności? Narodziła się podczas tragicznych wydarzeń zwanych Zaćmieniem, gdzie Guts doświadczył zdrady ze strony Griffina i stracił swoich towarzyszy z drużyny Sokoła. Bestia nieustannie próbuje przejąć kontrolę nad jego umysłem, popychając go do przemocy i mordu, nawet jeśli oznacza to zranienie lub zabicie jego przyjaciół. W Confusion Arc możemy powiedzieć, że to były początki tej bestii, a dokładnie mówiąc po zaćmieniu Guts rozpoczyna swoją samotną podróż w celu zemsty. W lesie duchy otaczają Gutsa, przybierają formę właśnie bestii ciemności, drwiąc z niego i sugerując, że ostatecznie zostanie przez nią pochłonięty. W jaskini Godo bestia zaczyna szeptać i namawiać Gutsa do dalszej przemocy, przypominając mu, że krew musi płynąć. Co gorsza, jeszcze no, objawiła się w bardzo tak naprawdę drastyczny sposób. A co mam na myśli? No, kiedy Guts tak naprawdę powiedzmy troszeczkę postradał zmysły, no rzucił się na kaskę i było widać, że tak naprawdę to przeraził się tak naprawdę tej wizji rozszarpania jej, co zresztą widzicie teraz na ekranie. Podczas konfrontacji ze Skull Knightem ostrzega on Gutsa przed niebezpieczeństwem związanym z poddaniem się bestii, ale szermierz jest zdeterminowany, by zemścić się na Griffinie, nie zważając na własne bezpieczeństwo. Jego obsesja na punkcie zemsty sprawia, że staje się coraz bardziej niebezpieczny dla swoich bliskich, ponieważ bestia rośnie w siłę i czeka na moment, by móc przejąć kontrolę nad ciałem Gutsa, co he, niebawem nadejdzie. W Millennium Falcon Arc Guts zakłada magiczną zbroję berserka stworzoną przez Hanara, która natychmiast wzmacnia wpływy bestii ciemności. Zbroja daje mu nadludzką siłę, ale w zamian grozi utratą zmysłów. W walce z Grunbeldem bestia przejmuje kontrolę, zmieniając Gutsa w bezlitosną maszynę do zabijania. I kochani, jeżeli chcecie wiedzieć coś więcej na temat właśnie ekwipunku Gutsa, to polecam wam jeden z moich materiałów, w którym no, dosyć obszernie opisałem ten temat. Ale zanim przejdziemy dalej, kochani, nie zapominajcie o subskrybowaniu kanału. Aktualnie no, publikuję materiał tylko raz w tygodniu, ale już niebawem myślę, że jak zbliżymy się już do tych tysiącu subskrypcji, będzie więcej kontentu dla was. Więc naprawdę warto śledzić ten kanał, bo nie zamierzam przestawać, a chciałbym się jeszcze lepiej rozwinąć dla was. Więc Zachęcam do subskrybowania kanału. A teraz przejdźmy dalej do odcinka. I w tym arku jednocześnie dowiadujemy się, w jaki sposób tak naprawdę Guts może się przeciwstawiać tej bestii, a dokładnie jest to spowodowane interwencją Schierke, czyli naszej młodej, wybitnej czarownicy, która wkracza do umysłu Gutsa za pomocą magii astralnej, próbując przypomnieć mu, kim naprawdę jest i używa do tego naprawdę przeróżnych wspomnień, czy to o Casce, czy to o tak naprawdę swojej drużynie, i to pomaga mu odzyskać kontrolę nad sobą i osłabić wpływ bestii. Ale najfajniejsze było to, gdy właśnie Schierke już była w ciele Gutsa, to nie dość, że zapoznała się tak naprawdę, czym dokładnie jest ta bestia, czyli jest właśnie kolebką tych negatywnych emocji, które przytrafiły mu się podczas zaćmienia, dzięki czemu poznała tak naprawdę przeszłość Gutsa, co było po prostu zajebiste. W drodze do stolicy tak naprawdę elfów, na wyspie, gdzie spotkali Ismę, Guts ponownie poddaje się bestii, która niemal całkowicie przyjmuje nad nim kontrolę, dzięki interwencji właśnie Schierke i tajemniczego dziecka. To jest też bardzo ważne. Guts odzyskuje jasność umysłu, ale zdaje sobie sprawę, jak niebezpieczne jest jego połączenie właśnie z bestią ciemności. I tutaj, moi kochani, to jest właśnie interesujące i jednocześnie pytanie do was. Jak myślicie, dlaczego te tajemnicze dziecko, czyli te dziecko księżyca, też tak zwane, ma taki wpływ na Gutsa? Mm, widziałem kilka teorii, ale jestem bardzo ciekawy waszego zdania i chętnie się do tego odniosę w odcinku Kim jest dziecko księżyca, już tak go nazwijmy. W Fantazja Arc Guts zaczyna rozumieć, że bestia ciemności nigdy nie zniknie całkowicie, ale może nauczyć się z nią współistnieć. Zamiast skupiać się wyłącznie na zemście, postanowi chronić swoich bliskich i odbudować swoje człowieczeństwo. I tutaj możemy przytoczyć sobie tą sytuację, kiedy Guts po raz pierwszy tak naprawdę kontrolował właśnie zbroję Berserka. I szczerze mówiąc, uwaga, uwaga, teoria, trochę odejdę od tematu, że zbroja tak naprawdę Berserka została już opętana przez tak naprawdę tą bestię ciemności i ja się śmieję, że tak naprawdę Guts zakłada fizyczną formę bestii ciemności. I wiem, że tutaj zaraz się zlecicie wy, właśnie fanatycy teorii, że, yy, że Skullknight jest uwięziony w swojej zbroi, a Zod to jest jeszcze, jeszcze in, inna jego cząstka, że tak powiem, tej samej osoby, ale nie, na was już mam haczyk. <laughs> Więc już przekontynuując, Fantazja Arc tak naprawdę widzimy tą współpracę między Schierke a Gutsem, gdzie obydwoje po prostu są w stanie kontrolować bestię ciemności tylko do momentu, kiedy jest Schierke, że tak powiem, połączona z Gutsem w świecie astralnym, bo inaczej Guts nie jest samemu w stanie kontrolować tej bestii. I tak naprawdę to jest wszystko, co można powiedzieć o tej bestii.
I, I mam tutaj pewien problem, ponieważ z jednej strony ta postać jest naprawdę interesująca, ale z drugiej jest to po prostu cielesna forma uczuć Gutsa, z którymi on musi walczyć i z którymi musi się jakoś pogodzić, no i po prostu konfrontować to za każdym razem, kiedy sięga tak naprawdę po moc zbroi, tak? I to jest właśnie ciekawe, że w świecie Berserka uczucia w-, były w stanie tak naprawdę opętać przedmiot, bo śmiało możemy powiedzieć, że Bestia Ciemności opętała zbroję Berserka, ponieważ ona sama ma właściwości magiczne, przez co Guts cały czas musi stawiać tak naprawdę nie tylko psychiczną, ale i fizyczną walkę pomiędzy bestią a nim samym. I to jest, to jest właśnie takie ciekawe. W sumie też, dlaczego akurat ich przybrała formę wilka, to bo tak przynajmniej wygląda, a nie powiedzmy jakiegoś yy, Gutsa, tylko w wersji powiedzmy Haloa czy coś w tym stylu. I tak to jest nawiązanie do Bleacha. Ale dobra, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli macie jakieś pytania bądź jakieś mam jakieś niedociągnięcia, które zrobiłem w materiale, śmiało, sekcja komentarzy jak zawsze jest dla was. I co do niektórych pytań po prostu się odniosę. Te, które będą uzupełniały po prostu informacje na temat tego odcinka, przypnę wyżej, a jeżeli będzie ich na tyle dużo, to po prostu zrobimy drugą część. Z mojej strony jest to wszystko. Widzimy się w następnym odcinku, czyli w sobotę o godzinie dwunastej. Życzę wam miłego dnia bądź nocy, zależy o której to oglądacie. Pa, pa. Dobrze? A teraz, moi drodzy, a dobra.